Gdy za oknem ciepłe słońce, wokół słychać ptasie trele, znak, że już wakacje blisko, przygód czeka na nas wiele. Przed wyprawą do plecaka kilka rzeczy trzeba włożyć, coś do picia i jedzenia, ekwipunek trzeba złożyć. Kurtkę, czapkę, parasolkę, guzik, sznurek i kalosze, kilka plastrów i telefon, 10 złotych 4 grosze. Wreszcie stanąć przed globusem, palcem wskazać cel podróży, ale chwila, coś tu leży, papier z X-em całkiem dużym. Czyżby mapa skarbów może? Tajemnicę trzeba zbadać, a pod spodem leży bilet. Pora ruszać, szkoda gadać.
Na lotnisku już on czeka, wielki biały ze skrzydłami, a na każdym są silniki, co poderwą go wraz z nami. I ku chmurom w górę wzleci, wymijając klucze ptaków, skacząc między obłokami pośród tych błękitnych szlaków. Szare wstęgi dymu snuje, co z zefirem się rozwieją, aż nadejdzie czas lądować, już się dwaj piloci śmieją, bo się wszystko tak udało, już się schody wysuwają, już bagaże wynoszone, już do ludzi je wydają. Tuż za łączką rosły krzewy, krok za krokiem wprost w gęstwinę. Mapa pokazuje drogę, las nas weźmie dziś w gościnę. Wielkie drzewa rosną wkoło, a pod nimi drzemie życie. Grzyby, mchy, urocze jeże i owady całkiem dycie. Słowem piękna okolica, ale trzeba na to zważyć, aby z drogi nie zejść czasem, bo się wszystko może zdarzyć. Wilki, co ku niebu wyją, chrumkające groźne dziki, wielki niedźwiedź, leśny łasuch, a nawet drapieżne żbiki.
A z gałęzi wielka sowa na dół łypie groźnym okiem. Skrzydłem wskaże dalszą drogę, tajemnicę skrytą mrokiem.
W tej ciemności stoi wzgórze, a na nim zamczysko stare. Grube mury, wielkie baszty, wszystko jak spowite czarem. Co w uśpieniu zamek trzyma i zionę w środku duchy, co z pewnością straszą gości, trzeba więc zagęszczać ruchy. Zgodnie z mapą poprzez salę, chociaż słychać brzdęk łańcuchów, lecz nie boi się nikt wcale, wszak przygody są dla zuchów. W zimnych lochach, w pajęczynach stoi wielkie, ciężkie wrota, a za nimi na posadzce stała skrzynia szczerozłota.
A w jej środku same dziwy, dóbr wszelakich hałdy całe i choć różnorodne wielce, to wszystkie równie wspaniałe. Slajmy, kompas i kluczyki, góra złota i kamera wypasiona ponad miarę, świetny sprzęt dla youtubera. Są klejnoty i konsole, PS5 i Xbox. Przy nich leży jednorożec, worek, co ma napis box. Dwie czerwone rękawice, wędka, przynęt, skrzynka cała, plik złotówek, skarbów mapy oraz kulka szklana mała.
Ale jeszcze był wykrywacz metali.
I wykrywacz metalu. Jednak to, co najważniejsze, rzecz w przypadku tym fikcyjna, którą przeżyć każdy może, to przygoda wakacyjna. Takiej właśnie wam życzymy, pełnej śmiechu i zabawy oraz oby z teatrzyku filmik wyszedł całkiem klawy. Koniec!
Super, jesteś sławny.